Siemaneczko ziomeczki, tutaj Kacperon, przepraszam was, że nie było tak długo odcinka, ale miałem no, pokój przeniesiony, no i no niestety, ale już jestem i gramy sobie w 60 sekund. Dlatego postanowiłem nagrać, ponieważ no dużo osób to nagrywa, to ja też nagrywałem, no ja też nagram i będzie fajnie. Niech to się wszystko załaduje. Okej, koło siebie mamy żonę. Tutaj. Bo głupie jest to, że oni się tak wolno przesuwają rzeczy. Tu mamy wodę, to od razu mamy... O, apteczkę mamy od razu. Tę apteczkę wezmę, wodę, żonę i ten. Ale syna muszę wziąć. Okej, woda. Idziemy, idziemy. O, warcaby, warcaby. Nie wiem nawet, co to jest. Do schronu, szybko. Do schronu. Synek. O, siekiera, siekiera, siekiera. Siekiera. No kurde. Żona, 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 żona. Tak, szybko żona. Żona. Radio, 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 radio. Radio musi być. W ogóle nie mam zupy. Gdzie jest zupa? Gdzie są zupy? Tu była jakaś zupa. Idę po zupę. Po zupę, po... Nie, do tego szybko, szybko, szybko. Szybko, bierz, bierz, bierz. Wody już nie są. Dobra. Muszę spadać do schronu. Szybko, szybko, szybko. No dobra. Nie mamy zupy, ale wyruszam na przygodę. Nam przyniosą trochę zupy. Będzie ekstra. Okej. Jak widzicie, nagrywam na jakości AVI, a nie już MP4. Na tym się za bardzo nie będę skupiał. Ale możecie sobie to przeczytać, ale ja wam fragment to będę czytał. No i nie będę tego nagrywać. To już znam. Pierwszy dzień dni. Co ja zrobię? Oddajcie. No, nie mam w ogóle zupy. Następny dzień. Zobaczymy. Timmy ma się dobrze, więc jest ekstra. Na razie nic się nie dzieje. Nikt nie wyruszy na wyprawę, to nie wiem.
Dzień trzeci. Dobrze. To nie. Wodę dam w czwartym. Nie, nie wyrusza. Bo nie mam. Dzień czwarty. Dzień wody. Trzeba im dać wodę. Pragnienie, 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 pragnienie. Ale dobrze, bo mają całą rodzinkę. Okej, bez wody ten nie przetrwa. Wszystkim dajemy po wodzie. I jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Na razie jeszcze zanieczyszczenie, może tam się dobrze. Dobra. Muszą wyruszyć na wyprawę. O kurde. Co ja bym zrobił? Czekajcie. Wyruszy, pewnie, że wyruszy. Ty, była... Nie, co ja zrobię? Zobaczę. Pragnienie, pragnienie, pragnienie. Dzień siódmy to jeszcze nie. Tak i nie rudy. Dzień ósmy. O, karalu. Wy go nie widzicie, bo mi się... Bo... No... Nie, aha, mogę wam tu przeciągnąć to. Proszę, przeciągam. Tu jest karaluch. Ale mamy siekierkę. Radio, to jest ekstra. Okej. Po wodzie. No i radio naprawimy, czy tam się z nim robi. Aha, no i mam szybszy internet już. Daję stradę, ale no lepiej już chodzi, bo my coś tam router założyli ten. I odcinki szybciej będą, no bo mam lepszy internet. Kurde, wracaj rudy szybko. Zaraz umrą wszyscy. No właśnie. Pragnienie, głód, choroba. Masz tu wodę. No to niestety koniec.
Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Wiem, nie udało mi się, ale to dlatego, że nie wziąłem zupy. No i przepędzono was. Nie powinno być ten? Jakiś inny? Dobra, nie wiem. Więc siemaneczko, ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Elo!